Siemano ekipa, witam was serdecznie. Dzisiaj mam dla was do dyspozycji, mam nadzieję, szybki odcinek, że zmieszczę się w tych 8 minutach, dlatego że mamy Mountain Dew Livewire, tym razem pomarańczowy smak. Mountain Dew i pomarańczowy smak, no i co ja mogę innego powiedzieć? Mountain Dew ostatnio przechodzi wielką rewolucję. Wszystko ostatnio zmienia logo. Mountain Dew też musi zmienić logo z racji tego, że mamy do dyspozycji zmianę logo również Pepsi. Co, moi drodzy, mamy do dyspozycji, ja pierdykom. No jeżeli chodzi o Mountain Dew, to te designy są po prostu przepiękne. Czemu mi to przypomina ogólnie Zapdosa, który połączył się z Moltresem? No zobaczcie sami. Mamy oczywiście ptaka, wielkiego ptaka, bardzo mi przypominał Zapdosa, ale no i w sumie sam fakt, że wiecie, Zapdos elektryczny, ptak legendarny, a tu mamy Livewire, czyli samo zaś się mówi, że mamy do dyspozycji elektryczność, czyli wiecie, Livewire, czyli kabel energetyczny. Jak ja dobrze pamiętam samo znaczenie tego słowa. Tłumaczenie, jakkolwiek by tego nie nazwać. Mamy oczywiście pomarańcze wszędzie naniesione, cała puszka pomarańczowy kolor, taki elektryczny vibe, no po prostu Livewire. Mamy Zapdosa połączonego z Moltresem, to musi być, kurde. Ogniście zaje. Przejdźmy do składu i do wartości odżywczych. I elektrycznie. Woda, syrop glukozowo-fruktozowy, jest pomarańczowy sok, naturalne i sztuczne aromaty, kwas cytrynowy, benzoesan sodu, kofeina, cytrynian sodu, guma arabska, yellow szóstkę i etta, yellow piątkę, red 40. Kocham Mountain Dew. 46-gramowe na przykład skurczydziady, które no potrafią ci umilić dzień. Ludzie kochają Mountain Dew, ale ja wolę, kurde, nasze europejskie Mountain Dew, bo nieraz się okazało, że te skurczydziady są po prostu lepszymi odpowiednikami od tych amerykańskich, co między innymi pokazał test porównawczy Mountain Dew Sparka do siebie. 180 kilokalorii, żadnych tłuszczów, sodu mamy 65 mg, węglowodanów 46 gram, z czego cukrów jest tyle samo, dodanych cukrów.
Dziwne, że nie dali tutaj naturalnych cukrów, dlatego że wiecie, mamy sok pomarańczowy, ale niby wiecie, fakt, że jest poniżej 1%. No śpieszę się i mi się pląta język, kurde. Żadnego białka, no i co? To jest pomarańczowy smak, czyli to oznacza jeden z moich preferowanych smaków. Jeszcze dodatkowo limonka cytryna. Otwórzmy to i sprawdźmy, mam nadzieję, że będzie bardzo dobre. Co ja mam jeszcze do dyspozycji? Ja mam ten najnowszy smak. To są dwa naprawdę popierdzielone smaki. Przy okazji testów ich ja będę wiedział o wiele więcej, ale wiem, że jeden jest jakąś edycją Bacha i bardzo dobrze smakuje z Doritosami. My o to zadbamy, moi drodzy. A drugi to już jest, jak mówiłem, nowy design. Czy się zmieni smak? Zobaczymy. O, pachnie jak Mirinda. Będę mówił jak Mirinda, dlatego że Pepsi. Nie będę mówił, że Fanta, no bo Coca-Cola i Pepsi to są jednak dwie płaszczyzny, które się bardzo nie lubią. Pachnie Mirindowo, nie pachnie tutaj bardzo Mountain Dew w jakimkolwiek stopniu, dlatego że mamy, no wiecie, bardzo dużo cytrusów tutaj. A pomarańcza jest jednym z tych smaków, który ma bardzo silny zapach. Wiem, dziwnie, ja pierdolę. No ja po prostu, ja nie mogę, no spójrzcie sami, neonowy pomarańcz z lekkim, mętnym zakończeniem. No, która firma energetyczna zrobi ci taki kolor? Która firma napojowa zrobi ci taki kolor? W Europie, gdzie te restrykcje co do barwników są naprawdę porąbane. Widziałem, że w Ameryce też ostatnio wielka, ale to naprawdę wielka rewolucja barwnikowa została wprowadzona. Wracając też do tego, no to okej, Red Bull, Monster, ale no to są dwie największe firmy energetyczne na świecie. Nie no, tutaj pachnie już konkretnie pomarańczą, chociaż że czuć jest leciutko takie limonkowo-cytrynowe nuty. No to dobra, może być, ale spróbujmy tego, sprawdźmy jak to będzie w połączeniu Mountain Dew z pomarańczą. No kurde, po prostu ta puszka mi się tak podoba. Nie bez powodu zostawiłem sobie wszystkie puszki Mountain Dew. One są za bardzo zarobiste designowo, żeby je niszczyć. Tylko powtórki będę niszczył. Wszelkiego rodzaju doktory Peppery i tak dalej pozbyłem się. No nie urzekły mnie, to nie jest Mountain Dew po prostu.
Ohoho! Ty, to już jest to! To jest coś, co by się kurde piło. Co by się zamawiało pycho. O mamo. Kurde, no nie, no mur. O ja. Że też tego jeszcze nie wymyślili wcześniej. Ej, czemu ja tego w ogóle nie mieszałem w ten sposób właśnie? Ej, no przecież jak to smakuje w taki sposób, to ja powinienem to mieszać bardzo często ze sobą. Zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Moi drodzy, smakuje to jak najbardziej jak połączenie Mirindy z Mountain Dew. Oczywiście vibe czuć te amerykańskiego Mountain Dew, ale tutaj to ma najbliżej do europejskiej wersji, jeżeli chodzi o sam smak. Po prostu, ja nie wiem, czy pomarańcza tak dobrze działa na limonkę i cytrynę i razem tworzą taki naprawdę dopieprzony miks, czy po prostu te najnowsze smaki są tak bardzo dopieprzone w takim sensie, że no wiecie, no Mountain Dew postanowił iść bardziej w Mountain Dew europejskie, amerykańskie oczywiście. Chciało iść w europejskie, w tych najnowszych smakach, więc dlatego powstało coś takiego. No i proszę bardzo. No słuchajcie, jest tutaj jak najbardziej ta wada, która, jeżeli mielibyśmy przejść do wad, to jest tu jak najbardziej ta wada, która jest bardzo często w Mountain Dew, czyli ta ciężkość cukrowa. Czy nawet jak na drugim miejscu postawiłbym zdecydowanie małą ilość smaku. To jest tak bardzo po prostu, nie wiem, czy to spowodowane, czy tym cukrem i tak dalej, ale takie miażdżone przez to, przez ten ciężki posmak, który jest tutaj zawarty. No, ty próbujesz się tym delektować, ale jedyne co dostajesz, to naprawdę bardzo dobry pomarańczowo, limonkowo-cytrynowy smak, ale miażdżony, taki zniszczony, tak kurde jakbym ja byłbym tym ciężkim posmakiem, a na przykład, nie wiem, żuk tym z samym smakiem pomarańczowo-limonkowo-cytrynowym, no to ja bym tak tylko rypnął taki jednego tego, no to jest coś takiego, co się tutaj dzieje w Mountain Dew. Jakimkolwiek bym nie dał. Ale sam smak tutaj broni się na tyle, że mógłbym nawet powiedzieć, że to jest taki jelonek rogacz, czyli kurde Po jakichś eksperymentach i on tak, tak wiecie, ty skurczysiono, nie dam się. To jest coś takiego. Wiem, popuszcza fantazja, ale to jest naprawdę bardzo dobry smak. Wydaje mi się tylko, że Baja Blast był od niego lepszym. Zdecydowanie ja bym wśród tych wszystkich Mountain Dew postawił go na drugim miejscu. No i co? Widzimy się następnym razem przy okazji już jakiegoś innego napoju. Wrócimy za niedługo do Mountain Dew, bo mamy jeszcze trochę Arizon do przetestowania. Ja tam widziałem na stronach, że już raczej nie powinno być już nic więcej takiego ciekawszego. No to może, kurde, może się na tym przestanie. Chociaż Arizony za bardzo dobry temat, żeby je przestawiać. Ale ja ciągle liczę na Prima iShow Speeda po prostu.